Bezpieczeństwo kontroli biletowej przy użyciu zbliżeniowych kart płatniczych. Ze względu na wymogi dotyczące bezpieczeństwa organizacji płatniczych MasterCard i Visa, kontrola i odczyt kart następuje wyłącznie w certyfikowanej sprawdzarce kontrolerskiej, jaką w projekcie stanowi urządzenie PAX D200. Kontroler na żadnym etapie odczytu i weryfikacji zbliżeniowej karty płatniczej, do której został przypisany bilet, nie ma możliwości jej sklonowania, pobrania z karty pieniędzy, czy też dostępu do danych na niej zapisanych. Karta płatnicza jest wyłącznie identyfikatorem, tzw. tokenem transakcji, dla której dokonano zakupu biletu. Ze względów bezpieczeństwa pasażer nie powinien przekazywać, odsłaniać ani okazywać swojej karty płatniczej lub jej nośnika kontrolerowi, a tylko zbliżyć się do certyfikowanej sprawdzarki. Nie należy obawiać się, że w autobusie spotkamy fałszywego kontrolera, który posługując się identycznym terminalem jak kontrolerski pod pozorem kontroli biletowej, zdejmie nam z karty kwotę niewymagającą potwierdzenia PIN-em. Każdy podmiot posługujący się terminalem płatniczym podlega rejestracji w instytucjach rozliczeniowych. Urządzenia wraz z oprogramowaniem podlegają autoryzacji i rejestracji. Nad poborem pieniędzy z karty i właściwym procedowaniem transakcji czuwa agent rozliczeniowy i wystawca karty. Przykładem podobnego rozwiązania płatniczego jest Wrocław.